Teraz poproszę panią Katarzynę Treter-Sierpińską, a przygotuje się pan Tomasz Maciej Stryjecki, Fundacja na Rzecz Energetyki Zrównoważonej.
Witam, panie przewodniczący, witam państwa.
To jest numer cztery.
Ja stoję tutaj, już pewnie państwo wiedzą, w koszulce z napisem Obywatel drugiej kategorii i mówię w imieniu wszystkich tych, którzy tak się czują w tym kraju, ze względu na to, że przemysłowe, gigantyczne turbiny wiatrowe stawiane są zbyt blisko ich domów.
To jest czwórka.
Pan, panie pośle, wielokrotnie deklarował, to słyszałam w telewizji, do kamer, że ten, ta ustawa o O Z E rozwiąże nasz problem. Niestety nie widzimy tego w tej ustawie, nie widzimy takich zapisów. Ja tutaj przygotowałam sobie wniosek, który chciałam również złożyć w formie pisemnej. W punkcie pierwszym wnoszę o wykreślenie punktu trzeciego z artykułu sto dwadzieścia sześć ustęp dwa, który nakłada na ministra właściwego do spraw gospodarki następujące zadanie. I tutaj cytat. Podejmowanie działań mających na celu usprawnienie procedur administracyjnych związanych z prowadzeniem procesu inwestycyjnego w okresie instalacji odnawialne, instalacji odnawialnego źródła energii oraz usuwanie barier mogących ograniczać wzrost pozyskiwania energii ze źródeł odnawialnych i ich wykorzystywania. Niniejszy przepis jest bardzo nieprecyzyjny i może doprowadzić do jeszcze większej presji deweloperów wiatrakowych, mającej na celu wprowadzenie korzystnych dla nich regulacji prawnych, które będą ograniczać prawa obywateli i stowarzyszeń domagających się odsunięcia przemysłowych turbin wiatrowych od siedzib ludzkich oraz obszarów cennych przyrodniczo i krajobrazowo. Proszę Państwa, przykład takiego usuwania barier mieliśmy w nocy z soboty na niedzielę na Warmii, gdzie osoby protestujące przeciwko budowie nielegalnej, w ogóle niezgodnej z prawem wiatraków zostały przez policję spacyfikowane. Został wezwany oddział kilkudziesięciu policjantów na dwadzieścia protestujących pokojowo osób. Mało tego, z tymi osobami był pan poseł Jerzy Schmidt. On również został zepchnięty z drogi tarczami. Nie uszanowano immunitetu poselskiego. Tak, proszę państwa, wygląda usuwanie barier i dlatego proszę o wykreślenie tego artykułu.
Jest taki z infrastruktury. Z PiS-u.
Natomiast wnoszę o dodanie do projektu ustawy następujących definicji. Pierwsza definicja. Pojedyncza turbina wiatrowa. Turbina wiatrowa oddalona od innej turbiny wiatrowej na odległość nie mniejszą niż cztery kilometry oraz farma wiatrowa, zespół turbin wiatrowych, z których każda znajduje się w odległości nie większej niż cztery kilometry od innej turbiny wiatrowej.
Punkt trzeci. Wnoszę o dodanie do projektu ustawy rozdziału pod nazwą Zasady lokalizacji turbin wiatrowych o mocy powyżej dwustu kilowatów o następującej treści.
Żeby nie piąć. Zresztą zaokrąglijmy do dziesięciu. dziesięć zresztą.
Dla pojedynczej turbiny wiatrowej o mocy powyżej dwustu kilowatów wyznacza się lokalizację uwzględniającą dwukilometrową odległość minimalną od każdego rodzaju zabudowy zwartej i rozproszonej. Dla farmy wiatrowej wyznacza się lokalizację uwzględniającą czterokilometrową odległość minimalną od każdego rodzaju zabudowy zwartej i rozproszonej, przy czym odległość ta zwiększa się zgodnie z wynikami symulacji skumulowanego oddziaływania akustycznego, którą przeprowadza się przy założeniu na granicznej izofonii trzydzieści decybeli, co jest zgodne z zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia, w porze nocnej, przyjmując współczynnik pochłaniania gruntu G równe zero oraz dodając do otrzymanego wyniku dziesięć decybeli ze względu na tonalność dźwięku emitowanego przez turbinę wiatrową.
Bardzo dziękujemy. Proszę złożyć resztę do protokołu. Na pewno wnikliwie to przeczytamy.
Dziękuję.
Tam, jeśli mógł, tam sekretariat po prawej mojej stronie. Teraz poproszę pana Tomasza Macieja Stryjeckiego, a przygotuje się Fundacja W W F Polska, wyznaczając też swojego przedstawiciela. Pan Stryjecki jest pewnie w ważniejszym gremium niż tu my, więc poproszę teraz przedstawiciela Fundacji W W F Polska. A przygotuje się G D F, Suez, Zielona Energia, pan Krystian Stanek. Teraz dwadzieścia osiem. osiem.
Dzień dobry. Nazywam się Tobiasz Adamczewski, reprezentuję W W F Polska i W W F Polska jest też członkiem Koalicji Klimatycznej.
Teraz dwadzieścia osiem. dwadzieścia siedem nie ma.
Chciałem Państwu przedstawić trzy postacie. Pana Kowalskiego z Polski, on jest tutaj w środku, pana Popescu z Rumunii i pana Szewczenko z Ukrainy. Każdy z nich mieszka w swoim domku małym pod miastem i jest dumnym posiadaczem małej elektrowni słonecznej. To są po prostu prosumenci. Pan Popescu mieszka w najbiedniejszym kraju Unii Europejskiej i zarabia najmniej ze wszystkich unijnych sąsiadów.
Teraz jest dwadzieścia osiem.
Ale dzięki wsparciu swojego kraju stać go na energię słoneczną.
Tak się przedstawił?
Wie, że przyczynia się do rozwoju innowacyjnego i przyszłościowego sektora w swoim kraju.
Mhm.
Używa prądu z instalacji, między innymi do napędzania pompy ciepła, dzięki czemu nie musi spalać węgla w zimę, a jego dzieci mają czyste powietrze wokół domu. Pan Szewczenko, kolejna postać, zarabia o połowę mniej od pana Popescu i wciąż marzy o tym, żeby Ukraina była częścią Unii Europejskiej. Martwi się też, co będzie dalej z jego krajem i czy przypadkiem jutro mu gazu nie zabraknie.
Jednego jest jednak pewien, że dzięki wsparciu swojego kraju mógł zamontować źródło prądu, z którego będzie korzystał przez wiele lat, niezależnie od tych dostaw z Rosji. Pan Kowalski natomiast kupił sobie panel z pobudek ekologicznych, nie ekonomicznych, bo wsparcia od swojego kraju nie dostał. Zabrakło po prostu z funduszy N F O S I unijnych, za mało tam jest pieniędzy. I używa prądu ze swojej instalacji między innymi do oglądania telewizji. I co tam widzi? Ważne postacie, które kreują opinie publiczne, które mówią, że w Polsce nie ma wiatru, w Polsce nie ma słońca, że Polska jest za biedna na odnawialne źródła energii. I to chyba dlatego, proszę Państwa, musi oddawać dwadzieścia procent swojej słonecznej energii do sieci za darmo. Szanowni Państwo, Szewczenko dostaje trzydzieści osiem eurocentów za kilowatogodzinę. Popescu od ośmiu do szesnastu plus cenę prądu, a Kowalskiemu nie dość, że się nic nie dodaje, to jeszcze zabiera dwadzieścia procent. Jak to jest, że w Rumunii, najbiedniejszym kraju Unii Europejskiej, państwo systemowo wspiera prosumentów, że na Ukrainie, w miejscu, w którym toczy się wojna, państwo systemowo wspiera prosumentów, a w Polsce, jedynym kraju Unii Europejskiej, o którym mówi się, że przeszedł suchą stopą przez kryzys gospodarczy, w państwie, w którym tak wiele mówi się o bezpieczeństwie energetycznym i gdzie zrównoważony rozwój mamy wpisany do konstytucji, to prosument musi systemowo wspierać państwo.
E,